W setną rocznicę urodzin Adama Mickiewicza na Kresach Wschodnich powstawało wiele pomników poświęconych naszemu wieszczowi. Najciekawszą historię z tych pomników ma ten, który został ufundowany przez mieszkańców Zbaraża w 1898 roku. Początkowo był ustawiony w centrum miasta. W czasie wojny polsko-ukraińskiej, polsko-rosyjskiej był dwukrotnie niszczony, wrzucano go po prostu do rzeki. Za każdym razem polscy żołnierze wyławiali pomnik i ustawiali go z powrotem na cokole. Po wyparciu bolszewików z terenu Zbaraża pomnik został odnowiony przez żołnierzy 5. Lwowskiej Dywizji pod dowództwem generała Władysława Jędrzejowskiego, oczywiście przy wydatnej pomocy mieszkańców Zbaraża. Uroczyste odsłonięcie, już drugie tego pomnika, miało miejsce 29 czerwca 1921 roku. Po II wojnie światowej pomnik został przeniesiony z centrum miasta do przyzamkowego parku. No i w tym parku stoi do dziś. No, niestety po II wojnie światowej też ten pomnik był jeszcze niszczony. Taką próbę renowacji podjęto w latach 70., ale niestety Polacy już na tym terenie nie mieszkali, więc pomnik, można powiedzieć, że został zapomniany aż do początków XXI wieku. W 2015 roku Fundacja Mosty przeprowadziła już taką bardzo gruntowną renowację tego pomnika i został on ponownie, już po raz czwarty, uroczyście odsłonięty 29 sierpnia 2015 roku. No i mamy nadzieję, że to odsłonięcie było ostatnie i że będzie tam stał przez długie lata.